Siemanko, witam was w kolejnym, a dokładniej ósmym odcinku z gry Kingdom Rush Vengance. I dziś tak, zacznijmy sobie od tego, że zdobyłem kolejne osiągnięcie, jakim jest to, że Olochem wbiłem 10. poziom. Mamy nową wieżyczkę tych bumerangi, te rzucające, te gobliny rzucające bumerangami. I skończyliśmy na tej misji Dragon's Boneyard, czyli cmentarzysko smoków. Zobaczymy, jakie tu będą easter eggi, jacy będą przeciwnicy, co nas tu czeka. O, patrzcie. Jakaś czaszka smoka tam podleciała do góry. Ale jakie potężne te smoki. To jest... No i co? Ogarnąłem tamtego easter egga i to mi nic nie dało, widzę. No trudno. No, będą szli ci najprości rodzaje przeciwników, te najprostsze rodzaje przeciwników. Przejścia mamy dwa. Spróbujmy sobie tym pograć. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ostatnio grałem sobie poza odcinkami, coś tam robiłem, już nie pamiętam co. Albo sprawdzałem. I tą bohaterką grałem, widzę. Ale zobaczymy, jak ona sobie w sumie poradzi. Ona też ma dość ciekawe zdolności, ma te strzały takie zatrute. Także myślę, że trochę poekspi. No i jest też osiągnięcie z nią związane, jakim jest to, żeby wbiła 10. poziom. Także to też sobie warto powbijać te osiągnięcia. O, jakaś śnieżyca. O, to coś się zamroziło. Dobra.
O nie, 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 nie. O, ale padło! Ale masowe pokonanie przeciwników miało miejsce, ale się udało. Troszkę farcioch. No ale szczęście sprzyja lepszym. Tego się trzymajmy. Dobra. Tu sobie poradzili bardzo ładnie. No z tymi takimi podstawowymi jednostkami wikingów, no to wiadomo, że nie będzie żadnej trudności. Zobaczymy, czy będzie coś nowego, coś mocniejszego szło. Nie no, naprawdę fajna zdolność z tymi strzałami. Expi naprawdę nieźle bohaterka zaraz bije 8. poziom. A może i w którymś odcinku i do orka naszego wrócimy, zobaczymy. Jestem ciekaw, jak będą się prezentować jeszcze kolejne poziomy. Tu ulepszmy, żeby większe obrażenia zadawał ten bumerang. Dobra, może nasza bohaterka się tu przydać. Pięknie. Pokonany. Zawsze jak oni mówią Here comes to pain, to pierwsze, co mi się przypomina, to taka gra z WWE, co była tam chyba Brock Lesnar był na miniaturce, znaczy nie na miniaturce, co ja mówię, na okładce tej gry był Brock Lesnar. Znaczy, jak ktoś się interesuje wrestlingiem, to nie muszę przedstawiać, kim jest Brock Lesnar. Nawet jak ktoś się interesuje w sumie UFC, to też nie muszę przedstawiać, kim jest Brock Lesnar. Mistrz WWE, WWE Universal, chyba też mistrzem UFC chyba też był w tej wadze ciężkiej. A, jak się nie mylę. Nie no, generalnie mocny zawodnik. Oj, mamy nowy rodzaj przeciwników. Swell Druid. Jacyś druidzi. Kurczę, potrafią zamrażać wieżyczki, no to mocna jednostka. Trzeba na nich uważać. Dobra, ulepszmy sobie tych rycerzy, żeby byli silniejsi.
A, ale można to rozmrozić. Ja jako gracz mogę to rozmrozić. Także bardzo dobrze. Bo to jakby się nie... Jakby to trzeba było czekać nie wiadomo ile, to by było dość trudne, ale tak to. O nie, lodowy wilk przyszedł. Moja bohaterka się nie zdążyła odrodzić. Chodź tutaj. Kurde. Już dwójka przeszła, nie możemy pozwolić, by więcej ich przeszło. No kurczę, tak nam się popsuło. No nie, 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 nie. Dobra. Ładnie, brawo, brawo demony. Ale zamieć, kurde. Ciężkie warunki pogodowe. Dobra. Tu chodź, zabij. Trzeba skasować przeciwników. No kurczę, szkoda, że ci dwaj przeszli, ale... No więc nie możemy już pozwolić, by jakakolwiek większa ich liczba przeszła. Nawet jeden, bo to już wtedy tracimy gwiazdkę. Tu ulepszmy sobie tych rycerzy i może postawmy ich bliżej faktycznie tutaj. Dobra, wywerna pokonana. No i jak pokona tego misia, to będzie miał... A, nie, nie trafiła misia, to nie ma ósmego jeszcze. Dobra, te wywerny i smoki, smoczy jeźdźcy to nie jest żaden problem. Z nimi sobie poradzimy. Ale idzie ten druid. Dobrze, że one tak nie idą w nie wiadomo jakiej ilości ci druidzi. Chyba że w kolejnej rundzie będzie ich tylu, że nie będę nadążał klikać, ale no nie, no raczej aż tak to nie. Nie powinno przynajmniej tak to być. Dobra, no tutaj wbiła nasza bohaterka ósmy poziom. Dobra, smoki kasowane. Tam też trzeba kasować te wojowniczki. Dobra, pokonany druid, pięknie. Akurat tymi bohaterami to są łucznikami, jakoś mi się tak dobrze gra w tych kingdomach. Nie wiem czemu. Tu trzeba uważać. Może na razie nie przywołujmy kolejnej fali.
Niech na spokojnie sobie ta przejdzie. Dobra, teraz możemy już przywołać. O nie, dobra, nie dopilnowałem jej. A to na spokojnie. No to tutaj już teraz zginął. <clears throat> Ten gość. Dobra. Tam by się przydało tego maga jeszcze ulepszyć za 250. Co na górze jest. Dobra, mogę to zrobić. Zaraz zostawimy jeszcze nowe wieżyczki w ogóle. Myślę tam na górze może nad jakimś łucznikiem. Dodatkowe wsparcie. Że to będzie dobre rozwiązanie. Dobra, możemy przywołać, zaryzykujmy. O nie, wiedźma idzie ta. Jeszcze dodatkowo. Lodowa. O kurde, ale zamroził. No co jest? Kurde, no. Nic nie widziałem nawet. Ledwo teraz z tamtego powstrzymałem małego lodowego ten odłamek, co szedł. Ale to... Dobra, musiałem tak głupio zużyć na jedną jednostkę. Ale śnieżyca. To jakiś smok jest za to odpowiedzialny, czy kto to jest za... Jakiś mag jest za to odpowiedzialny, czy co to jest? Jakie to jest wytłumaczenie fabularne tej sytuacji? Chciałbym wiedzieć. Nowy rodzaj przeciwników. Lodowy gigant. O, to można poczuć klimat Jotunheimu. Lodowi giganci byli w mitologii nordyckiej. Nawet w filmie Marvela byli w Thorze w pierwszej części. Loki był z pochodzenia tym lodowym gigantem. Wycofaj się! Dobra, tu ulepszmy. Tu też trzeba zaraz ulepszyć. Ale mocarz! Nie no, dobra.
No wiadomo, on jest opancerzony, znaczy tak jakby opancerzony. Także dostaje, ale od magów ładne obrażenia dostaje, ale i tak sporo HP ma to. Ile? 1400, no to sporo całkiem. Sporo całkiem ma ten gość. Nasz lodowy. Tylko czemu zostały jego szczątki? Coś... Myślałem przez chwilę, że coś się odrodzi z niego. Ale całe szczęście nie. Dobra, pięknie. I tego też ulepszymy. Fire with fire. Dobra. Fajnie, że ona się tak teleportuje, to nie ogranicza jej. To po pierwsze jest to szybciej niż jakby szła na piechotę, a po drugie nie ogranicza jej nic. Dobra. Dajmy na maksa ulepszenie. 11 fala. No to nieźle idzie nawet. Nie chwaląc dnia oczywiście jeszcze zachodem słońca, bo już dwa serduszka straciliśmy. I więcej stracić bym nie chciał. Mam nadzieję, że nie stracę też, tak? To wiadomo. Nie no, fajny ten Kingdom, podoba mi się. Nie wiem, czy tak samo jak Origins, ale też ciężko porównać, bo w pierwszych trzech częściach graliśmy jako siły dobra. Tu gramy jako siły zła, co samo w sobie jest już fajne na starcie. Nawet bardzo fajne. Bo jest coś nowego. Poznajemy nowe jednostki, albo jednostki, którymi graliśmy, są naszymi przeciwnikami, a jednostki, które pokonywaliśmy, są naszymi jednostkami. Także naprawdę no jest dużo plusów. Dobra. <clears throat> Dobra, zabili tamtego, okej. No na chwilę musimy sobie radzić bez bohaterki. Znowu ta śnieżyca. O, i walkirie idą. I draugi. Za pokonanie 300 draugów też jest osiągnięcie swoją drogą. To się wycofaj trochę, żebyś z dystansu walczyła, nie tak. Dobra.
Tam się skumulowali, to można puścić te strzałki. Dobra. Nic nam nie zamroziło, ale ta śnieżyca utrudnia widok. Także to jest no, celowe utrudnienie. Chyba że i ta śnieżyca zmrozi. Dobra, z tej strony jakoś bardziej potrzebowali mego wsparcia. Na razie jeszcze nie przywołuję fali wcześniej, bo chcę sobie... Albo dobra, wiecie co, przywołam wcześniej z racji na to, żeby... Dobra. Tam nasza bohaterka walczy dzielnie. No nie, nie chcę tego. Czemu te draugi musiały przejść? No i kurde, już poziom popsuty. Będę musiał się bawić z tym poziomem. Nie, nie poprawiam to poza odcinkiem. Jak mi najdzie ochota, czyli nie wiem, za miesiąc to poprawię. Nie, na razie mi się nie chce, bo już tak na sam koniec przeszli. I to takie jednostki, które w sumie nie są bezpośrednio naszymi przeciwnikami, a są summonami. To jest najgorsze. Tak jak te mumie były we Frontiers. No nie, no ładnie poszedł poziom, oprócz tego, że te draugi na farcie tam przeszły. Bo no tak, to przecież bardzo ładnie poszedł poziom moim zdaniem. Tylko że no już będę miał gwiazdkę na pewno mniej niż tyle, co powinienem mieć. Co jest smutne. Dobra, niech ona wbije 9. poziom. O, dostałem osiągnięcie. Niech ona wbije 9. poziom, to będzie jeszcze mocniejsza. No musiał poprawić ten poziom, bo to tak być nie może. Kurde, czas na tym stracę, że będę poprawiał, no ale trudno. To no, tak myślałem teraz, że skoro tak tutaj jest tak czasowo nie najgorzej, może zrobimy taki odcinek dłuższy ten? No, w sumie nie wiem. Dobra. Dobra, może zaraz zbiję 9. poziom. Bo już mało, mega mało brakuje.
No i to już jest koniec, wygrałem. A nie, dobra, jeszcze idzie ostatnia fala. Ale to już ostatnia, to kończy się. Dobra, wbiła 9. poziom, także bardzo ładnie. Też nie, kończy się chyba, bo już nic nie idzie więcej. No i koniec. Ale niestety wynik nie jest taki, jakbym chciał. Trzeba to poprawić od razu. No właśnie, ale odblokowaliśmy osiągnięcie. Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda. Nie no, wieżyczki raczej były dobrze rozstawione, no ja sobie nie mam nic do zarzucenia. To wygra... Przeszły, bo przeszły w sumie. No czasem tak się zdarza. Mamy nową wieżyczkę, ale nie będę jej używał, bo chcę mieć niespodziankę na kolejny odcinek, a ten przejdziemy normalnie. No i tam doszliśmy, tam na pewno już będzie boss. No i tak, Heroes. Co możemy jej tu ulepszyć? O to je ulepszymy. O, dobra, super. I to ulepszymy. Także naprawdę jest sporo ulepszona. Achievementy teraz. Okej. A, czyli Resurrect Boneheart to jest to, że zbieramy te kości, tak? <clears throat> To może dostaniemy wtedy bohatera? No dobra, zobaczymy. Czyli albo te wszystkie 6 kości trzeba i wtedy uzyskamy bohatera na tej planszy. Na tym jakiś... Znaleźliśmy czaszkę. Coś jeszcze kliknąłem. Czyli mamy... Musiałem kliknąć, bo mamy 2 na 6. To trzeba ulepszyć, bo to nie mamy takiego mocnego, jak mogłoby być. Wiecie co? No dobra, to poprawiam i się słyszymy, jak poprawię. I może odblokuję to osiągnięcie jakoś? Dobra, widzę więcej kości. Tam, gdzie wcześniej kliknęliśmy, była czaszka. Tu leżała jeszcze taka kostka po prawej stronie. Tu mamy taką identyczną po tej stronie. Tu mamy jeszcze kolejną.
Także tu już mamy 4 kości, tu mamy piątą i szóstą. Dawać mi tu tego Bonharta. A jest! Bonhart to jest oczywiście bohater z poprzednich Kingdomów. Ciekawe, czy on teraz nam będzie pomagał, czy po prostu go wskrzesiliśmy. Wezmę swoją czarnoksięską magią. Nie wiem. No dobra, zaraz się okaże. No i dobra, udało nam się teraz wygrać, już praktycznie. Takie rozstawienie wieżyczek dałem. Mauzoleum tutaj jeszcze postawiłem. Nawet to mauzoleum widzę ma taką moc, że przejęło nam tego lodowego giganta i walczy po naszej stronie. Także dość ciekawe. No wieżyczki poulepszałem. No i zaraz odniesiemy sukces, zwycięstwo. Wbiłem też 10. poziom tą Asrą, tą bohaterką, dzięki czemu ma ona wyższy poziom, najwyższy. No i zwycięstwo, elegancko. Jeszcze odblokujemy sobie osiągnięcia, zobaczymy tą nową wieżyczkę. No i zobaczymy kolejny poziom też jak się prezentuje. Heroes. No to tak, no to już na maksa wszystko ulepszymy. Done. Achievements. 3 achievementy. No tak, to za Bonharta, za Asrę i też pokonałem 10 tysięcy wrogów. Ciekawe jak tam wygląda to z tymi drogami. No, jako jeszcze kilka osiągnięć wbiję. Dobra, zobaczmy co nas czeka na kolejnej mapie. No i kolejna mapa to Jokul's Nest. Jokuls to jest ta matka Wyvern, ta królowa Wyvern, która jest bossem, także tu będzie walka z bossem, to będzie zwieńczenie tego etapu Lodowej Północy, a jako wieżyczkę nową mamy Boneflingers. Także jakieś tutaj cmentarzysko, to nie wiem zamiast czego możemy to użyć. No to działa chyba jako baraki. O właśnie. To nie wiem, czy nie zastąpię tych bumerangów, zobaczymy jak to wyjdzie nam. Okej, i tyle. No to w kolejnym odcinku zagramy tą planszę. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć.